Dobry wieczór. Pragnę serdecznie powitać wszystkie piękne panie oraz eleganckich panów na balu studniówkowym II Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Wyspiańskiego w Legnicy.
Witamy serdecznie dyrekcję szkoły, grono pedagogiczne, rodziców, uczniów oraz wszystkich gości.
Podczas 3 lat nauki w tej szkole robiliśmy wszystko, aby pogłębić naszą wiedzę. Jednak dziś wszelkie troski odstawiamy na bok na rzecz szampańskiej zabawy.
Czas szybko mija. 3 lata temu byliście na etapie wyboru szkoły ponadgimnazjalnej, a dziś trochę więcej niż 100 dni do tego poważnego egzaminu. Myślę, że jesteście jeszcze niedojrzali, bo świadectwa dojrzałości będą w czerwcu, ale na pewno już świadomi tej trudnej, wytężonej pracy, jaka Was czeka w najbliższe miesiące.